Overmax Solution siedem trzy to hybryda łącząca telefon z tabletem. Czy takie rozwiązanie faktycznie ma przyszłość? Zapraszam do obejrzenia testu. Urządzenie zostało w całości wykonane z tworzywa sztucznego i choć ładnie się prezentuje, nie może konkurować z powszechnie wykorzystywanym obecnie aluminium. Za sprawą niewielkiego ekranu tablet jest jednak bardzo poręczny i lekki, a dzięki temu zaskarbi sobie serca wielu użytkowników. Kompaktowy rozmiar nie oznacza jednak ubogiego wyposażenia. Na krawędziach urządzenia znajdziemy nie tylko wyjście audio czy złącze micro U S B, lecz także wyjście H D M I. Pod zdejmowaną klapką ulokowaną na tylnej ściance znajdziemy także dwa gniazda na karty SIM oraz jedną kartę microSD. Producent poszedł zatem na całość i stworzył z tabletu telefon, który de facto należy do grupy Dual SIMów. I chociaż firma deklaruje zgodność z siecią Aero dwa, jakość rozmów głosowych pozostawia sporo do życzenia. Dużo wygodniejsze okaże się także skorzystanie z zestawu głośno mówiącego, ponieważ trzymanie siedmiocalowego urządzenia przy uchu nie jest najwygodniejszym rozwiązaniem. Zamontowana bateria nie posiada oszałamiającej pojemności, co ma swoje konsekwencje w relatywnie krótkich przebiegach na pojedynczym ładowaniu. Energii powinno wystarczyć na trzy i pół godziny przeglądania internetu przy użyciu Wi-Fi i prawie tyle samo oglądania filmów. Ekran, jak już wspomniałem, posiada przekątną siedem cali i pracuje w rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli. Wiąże się to z ich dostatecznym zagęszczeniem, efektem czego czcionki są wygładzone i czytelne. Tablet zaskakuje także dobrymi kątami widzenia, ale odnotowuje niskie wartości podświetlenia maksymalnego. Trzeba mieć zatem świadomość, że w słoneczny dzień odbiór treści będzie utrudniony. Moc obliczeniowa urządzenia płynie z układu, który posiada czterordzeniowy procesor o taktowaniu półtora gigaherca. Zapewni on płynne przeglądanie internetu oraz obsługę aplikacji. Procesor graficzny pozwolił na uruchomienie choćby takiej gry jak Asphalt osiem, lecz przy średnich ustawieniach detali. Nawet wtedy gra zaliczała czasami pewne przycięcia. System Android w wersji cztery dwa dwa został bogato wyposażony w aplikacje dodane, które poszerzają funkcjonalność urządzenia o nawigację, przeglądarkę Wikipedii, dokumentów biurowych, a także o komunikator gadu-gadu. Trzeba jednak wspomnieć o małych brakach w spolszczeniu systemu, a także braku płynności w przewijaniu listy aplikacji. Producent powinien się pochylić nad systemem i poprawić to i owo. Overmax Solution siedem trzy jest połączeniem unikatowym, ale odnoszę się do niego z pewną rezerwą. Jako tablet owszem, spełni się, choć mały ekran oznacza niewielki obszar roboczy. W przypadku funkcji telefonu jest on z kolei za duży, aby wyparł potrzebę posiadania normalnego telefonu. Od strony wydajności nie wypada oszałamiająco, ale za taką cenę nie możemy też spodziewać się wszystkich możliwych wodotrysków.